Cześć! Dzisiaj przedstawię wam rzeczy, które zostały zapowiedziane na dwa tysiące dwudziesty rok w nowych aktualizacjach Minecrafta oraz na koniec te rzeczy, które mają szansę się pojawić jeszcze w tym roku, ale nie jest to w stu procentach pewne. Jeżeli materiał wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście napiszcie, na którą z podanych rzeczy czekacie najbardziej, a tymczasem życzę wam wszystkim miłego oglądania. Zacznijmy od tego, że następna aktualizacja, jaka zawita do Minecrafta, to będzie update Netheru, czyli Minecraft jeden kropka szesnaście. Pierwsze snapshoty mają pojawić się już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku, czyli od stycznia do marca. Ja podejrzewam, że pojawią się one w połowie lutego. Teraz przejdźmy do konkretów. Pierwszy nowy blok, jaki zostanie dodany, będzie to blok docelowy. Tekstura przypominająca tarczę nie jest tutaj przypadkiem. Blok będzie miał funkcję wysyłania sygnału redstone zależnie od tego, jak blisko środka uderzy strzała. Im bliżej środka, tym mocniejszy sygnał będzie. Przejdźmy do nowych mobów. Pierwszym z nich będzie Piglin. Ma on pojawiać się tylko i wyłącznie w Netherze. Będzie on do nas wrogo nastawiony, chyba że będziemy w złotej zbroi. Dzięki temu mało używana złota zbroja zyska naprawdę przydatną i ciekawą funkcję. Piglin, podobnie jak zombie czy też zombie pigman, będzie miał swój mały wariant. Ciekawą rzeczą jest to, że będziemy mogli z nim handlować, jednak nie na takiej samej zasadzie jak z wieśniakami, tylko na zasadzie rzucanej. Chodzi o to, że my mu rzucimy sztabkę złota, a ten nam odrzuci jakiś inny ciekawy przedmiot. Mało tego, że mob atakuje nas, będzie również atakował widerowe szkielety oraz hogliny. A te będą drugim nowym mobem w aktualizacji Netheru. Również będą pojawiały się tylko i wyłącznie w Netherze i też będą wrogo do nas nastawione. Co ciekawe, mają naprawdę duży zasięg atakowania. Warto też zaznaczyć, że będzie możliwość ich hodowania i rozmnażania przy pomocy nowych grzybków. Jestem niesamowicie ciekaw, jak Mojang to rozwiąże, bo w końcu te moby będą wrogo do nas nastawione, a jednak będziemy mogli je rozmnażać. Będą one źródłem jedzenia w Netherze. Co ciekawe, w przyszłości otrzymają swój własny drop. W Netherze pojawią się trzy nowe biomy. Las czerwonobrodawkowy, las niebiesko-brodawkowy oraz Dolina Dusz. Wszystkie biomy będą charakteryzowały się indywidualnymi blokami, kolorem atmosfery oraz latającymi cząsteczkami. Las brodawkowy będzie miał swoją własną roślinność, począwszy od drzew, a na lianach kończąc. Podłoże będzie z nowego bloku przypominającego blok trawy. Najpewniej będzie taki jak podzol, czyli nie będzie się rozrastać. Pień drzewa będzie również nowym blokiem, a jego tekstura będzie animowana. Za to liście tego drzewa będą z brodawkowych bloków. Z niektórych drzew będą zwisały netherowe liany. Pośród korony drzew widać nowe bloki, bardzo podobne do glowstone'a, z tym, że mają zupełnie inną teksturę. Prawdopodobnie są to świecące owoce rosnące na drzewie.
Pośród tego wszystkiego rosnąć będą nowe netherowe grzyby oraz odpowiednik wysokiej trawy z normalnego świata. Las niebiesko-brodawkowy będzie wariantem lasu omawianego przed chwilą. Istotne różnice to kolor, atmosfera, trawa, pień drzewa czy też bloki brodawki. To wszystko będzie niebieskie. Przez to, że pojawią się niebieskie bloki brodawki, istnieje prawdopodobieństwo, że pojawią się też normalnie rosnące niebieskie brodawki. Ewentualnie widoczne teraz na ekranie niebieskie grzybki, które są odpowiednikiem czerwonej trawy z poprzedniego lasu, będą służyły do wytwarzania tego bloku. Bloki brodawki też rzadko będą występowały na podłożu. Tak jak w przypadku poprzedniego lasu, na drzewach widoczne są nowe świecące bloki, które najpewniej są owocami tego drzewa. Dolina Dusz to trzeci i ostatni znany nowy biom w aktualizacji Netheru. Występuje na nim niebieska mgła. W większości składa się on z piasku dusz oraz nowego bloku, który jest bardzo podobny do piasku dusz, a jest nim gleba dusz. Co ciekawe, ten nie będzie nas spowalniał, gdy po nim chodzimy, a po podpaleniu go ogień będzie niebieski. Sam Soul Sand będzie się ciągle palił, podobnie jak Netherrack. Na biomie również nie zabraknie skamielin w dużej ilości. A stalagnaty łączące podłoże z sufitem biomu będą zrobione z nowego bloku, którym będzie bazalt. Pojawi się nowa struktura, którą będą bastiony zamieszkiwane przez pigliny. Będą to małe fortyfikacje występujące gdzieś w Netherze. Na obecną chwilę nie poznaliśmy jeszcze wyglądu tej struktury, jednak sądzę, że jest to już kwestia czasu, nim zostanie nam to zaprezentowane. Przejdźmy teraz do kwestii, która przez wiele osób jest błędnie rozumiana. Zombie Pigman nie zostanie usunięty ani zastąpiony piglinami. Zostanie jemu zmieniona jedynie nazwa Zombie Pigmana na zombifikowanego piglina. Być może delikatnie zmieni mu się teksturka, ale jest to już tylko i wyłącznie moja teoria. Od teraz w Netherze będzie można mieszkać. Pojawi się opcja odrodzenia po śmierci w tym wymiarze. By było to możliwe, Mojang szuka ciekawego pomysłu, jak można byłoby to zrealizować. Naturalnie większość graczy, w tym ja, oczekuje powrotu pomysłu na płaczący obsydian, który to po postawieniu pozwalaby nam się odrodzić w Netherze. Naturalnie jeszcze przypomnę, że płaczący obsydian przed dodaniem łóżek miał nam taką opcję umożliwić. W samym Netherze oczywiście nie zabraknie również mnóstwa nowych dźwięków. Teraz przejdziemy do rzeczy, o których wspomniano, ale nie są jeszcze na sto procent pewne oraz takich, które zostaną dodane, ale nie wiadomo, czy Mojang zdąży jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku. Prawdopodobnie zmiana świni w pigmena po uderzeniu pioruna zostanie usunięta. Jeden z deweloperów planuje zwiększenie występowania pszczelich gniazd oraz samych pszczół do jeszcze ciemnego lasu, lasu brzozowego oraz lasu zwykłego. Przypomnę, że te do tej pory występowały tylko i wyłącznie w kwiatowym lesie, na polanie oraz na biomie słonecznikowym.
Istnieje bardzo duża szansa, że w końcu Iluzjoner będzie częścią najazdów. Prawdopodobnie zastąpi on bossów, którzy pojawiają się w dalszych falach, a mam tutaj na myśli ewokerów, którzy po zabiciu dropią totemy nieumierania, przez co te straciły na wartości. Iluzjoner oczywiście idealnie wpasuje się w klimat tych najazdów i nie wiadomo dlaczego jeszcze w jeden czternaście nie zostało to zaimplementowane, ale cieszmy się, bo w końcu zostanie najpewniej to dodane.
Oh, the Illusioner. All right.
Mm-hmm.
So the Illusioner has been in the game for quite a while, but it hasn't actually, in, at least in Java Edition, but it hasn't actually been part of the, the core game. It's just been there kind of hiding. Uh, so I really want to add the Illusioner to the game. We've been wanting to add it for a while, but we didn't have the technical capabilities originally. So we've been working on building up those capabilities so that we can add it in. And I really, really want to see them into raids. I think they would be perfect for raids. I think they would be a great addition to those, and uh, planning that soon, hopefully.
Awesome.
Funkcje stołu Kowala oraz Fletchera zostaną dodane najpewniej dopiero po aktualizacji Netheru, czyli najwcześniej w jeden kropka siedemnaście. Ich pojawienie będzie zapewne związane z aktualizacją walki, o której więcej za chwilę. Na Mineconie wybieraliśmy biom, który jako pierwszy z puli zostanie zaktualizowany. Zamiast bagien oraz messy zostały wybrane góry. Niestety nie zostaną one zaktualizowane wraz z aktualizacją Netheru, ponieważ to zostało przeniesione najwcześniej na wersję jeden kropka siedemnaście. Nie wiadomo, czy to opóźnienie tyczy się całej zawartości tej aktualizacji biomu, czy tylko samych gór, a zmiany w śniegu oraz kozy zostaną dodane jeszcze w jeden kropka szesnaście. Najpewniej taka decyzja została podjęta przez to, że w przeprogramowanie generowania gór trzeba włożyć ogrom pracy i najpewniej nie zdążyliby tego zrobić jeszcze dla Minecrafta jeden kropka szesnaście. Jednak dodanie kozy oraz zmienienie niektórych funkcji śniegu nie wydaje się być aż tak czasochłonne i jest duża szansa, że zostanie to dodane jeszcze w Minecrafcie jeden kropka szesnaście. Chociaż z drugiej strony wątpię, aby Mojang jedną aktualizację biomu rozdzielało na dwie wersje i najpewniej wszystko dostaniemy w wersji jeden kropka siedemnaście. Aktualizacja walki najpewniej zawita do gry jeszcze w tym roku i będzie zawartością wersji jeden kropka siedemnaście. Wtedy zostaną dodane funkcje stołu Kowala oraz stołu Fletchera, gdyż idealnie to wpasowywałoby się w tematykę. Mojang co jakiś czas wypuszcza nieoficjalne snapshoty, w których implementuje zmiany w mechanice walki, tak by społeczność je testowała i wyrażała swoje zdanie. Szczegółowo wszystkich zmian omawiać nie będę, tylko opiszę te najciekawsze. A osoby zainteresowane w opisie znajdą linki do moich przeglądów tych snapshotów, gdzie znajdzie się znacznie więcej szczegółów. Zaznaczam jeszcze, że prace nad systemem walki ciągle trwają i zapewne ostatecznie będzie to wyglądało nieco inaczej niż zaprezentowane tutaj. Miejcie proszę to na uwadze, że prezentuję rzeczy wiadome na początku dwa tysiące dwudziestego roku, czyli w momencie nagrywania tego filmu. Zatem znane na obecną chwilę zmiany. Znacznie szybciej bijemy moby, coś między starym a nowym systemem walki. W skrócie, wolniej bijemy w stosunku do starego systemu, jednak zdecydowanie szybciej, jeśli porównamy do obecnego systemu walki.
Po wyciągnięciu narzędzia nie możemy od razu bić. Musimy drobną chwilkę odczekać, nim pierwszy raz uderzymy. Obszarowe atakowanie działać będzie tylko i wyłącznie, kiedy mamy na broni nałożone odpowiednie zaklęcie i mamy pełny pasek ataku. Inaczej będziemy bić tylko jednego moba. Różne narzędzia i broni mają inny zasięg ataku. Przykładowo miecz ma trzy i pół kratki zasięgu, ale za to motyka czy trójząb ma aż cztery kratki zasięgu. Nowe zaklęcie Chopping, możliwe do nałożenia tylko na siekierkę. Ma trzy poziomy i każde zwiększa jeden punkt ataku na toporku oraz nakłada półsekundowe opóźnienie na tarczę oponenta. Czyli na trzecim poziomie tarcza zostanie zablokowana na aż półtorej sekundy, a toporek będzie zadawał trzy punkty obrażeń więcej. Wyklucza się z zaklęciami ostrość, pogromca nieumarłych oraz pogromca stawonogów. Samo zaklęcie wydaje się być raczej użyteczne na multiplayer, ponieważ żaden obecny mob w Minecraft tarczy nie używa, chyba że Mojang w ramach aktualizacji zamierza takie moby dodać, na co ja oczywiście bardzo bym się pisał. Oraz kilka zmian związanych z tarczą. Pojawi się możliwość aktywowania tarczy, kiedy kucamy. Zostanie dodana ikonka informująca, czy tarcza została zablokowana, czy też nie. Oraz ogólne podsumowanie nowego systemu walki, ta będzie znacznie mniej losowa. Osoby z lepszymi umiejętnościami będą miały znacznie większą szansę wygrać niż do tej pory. Tak więc moi kochani, na dziś to byłoby na tyle. Niesamowicie wam dziękuję za obejrzenie, mam szczerą nadzieję, że wam się spodobało. W tym zestawieniu zabrakło rzeczy, które również są wiadome, że zostaną dodane do Minecrafta, ale wątpię, że pojawi się to wszystko w tym roku. Między innymi mam tutaj na myśli zawartość aktualizacji biomów, które poznaliśmy w tym roku oraz w zeszłym, czyli aktualizację biomu bagien, mesy, sawanny oraz pustyni. Dobrze, nie zabieram więcej czasu, przypomnę jeszcze na szybko o łapce w górę oraz komentarzu z rzeczą, na którą najbardziej czekacie z dzisiejszego zestawienia. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Cześć!